Nagotuj mi tam, kobieto, bigosu, nasmaż mi kaszanki i upiecz mi pasztet z królika. Wynagrodzę ci to. Nie martw się. Porządnie cię zerżnę. To działaj mi. Ja lecę jeszcze w pole. I maciorę tuc. Kogo tam licho niesie? Jak tam, chłopie? Czego ty chcesz? Aha, to dobrze. Tak, oczekiwałem ciebie. Roboty jest od skurwysyna. Także od razu się za, robio- za robotę bierzesz, chłopie. Dziesięć macior będziesz tłukł, rozrzucisz mi kiszonkę, zgrabisz mi gnój. Obornik trzeba, chłopie, rozrzucić i gnojowicę rozpilić u sołtysa. Już nie wspomnę, że do G S-ów mi, chłopie, pojedziesz. Silosy z pszenżytem i z mączką kukurydzianą trzeba posprawdzać. I po, podobno, chłopie, pompa nie domaga od śmietany w mleczarni u ciotki Brygidy. Roboty masz od skurwysyna do wyrobienia. Tam masz, chłopie, cały gar smalcu ze skwarkami i trzy bochenki chleba, to się pokrzep. Także ruszaj mi się i żebyś mi był.